Poziom 1.1 jest podpoziomem poziomu pierwszego. Przypomina długi, prosty korytarz ciągnący się na nieznaną odległość. Jest to prosty, wąski korytarz na poziomie pierwszym, który rozciąga się na nieokreśloną odległość. Ściany zbudowane są z pustaków żwirowych pomalowanych na biało, a podłoga jest z niebieskich płytek. Duża część poziomu jest zgodna z niebiesko-białą kolorystyką. Czasami przez pęknięcia i dziury w ścianach i suficie pojawiają się odsłonięte rury i kanały wentylacyjne. Podobnie jak poziom pierwszy, poziom ten obfituje w zasoby ze względu na wiele skrzyń wypełnionych zapasami rozsianymi po całym poziomie. Jednak w miarę wchodzenia na ten podpoziom skrzynie stają się coraz rzadsze, co utrudnia odkrywcom podróżowanie na duże odległości. Odkrywcy nie są rozdzieleni przy wyjściu na poziomie 1.1, co umożliwia podróżowanie w grupach. To skłoniło wielu odkrywców do podjęcia wyprawy przez ten podpoziom. Podejmowano wiele prób dotarcia na koniec tego poziomu 1.1, ale żadna nie zakończyła się sukcesem. Nie wynika to z niedostępności lub odległości do przebycia, ale z niebezpiecznych różnic w ogólnym bezpieczeństwie i liczbie podmiotów. Im dalej w dół korytarza, tym bardziej niestabilny staje się ten poziom. Istnieją cztery odrębne sektory tego tunelu, a także jeden niepotwierdzony sektor. Od całkowicie stabilnego do bardzo niestabilnego. Te późniejsze sektory są niezwykle niebezpieczne i należy ich unikać za wszelką cenę. Sektor pierwszy jest pierwszym sektorem poziomu 1.1 i najczęściej eksplorowanym. Jest on łatwo dostępny i posiada dużą ilość zasobów ulokowanych w skrzyniach. Wysokość sufitu jest różna i wynosi od 7 do 12 stóp. Jednakże szerokość hali pozostaje stała i wynosi około 12 stóp szerokości. W tym sektorze występują włóczenie światłówek, podobne jak w przypadku poziomu 0. Często zdarza się, że w sektorze pierwszym znajduje się wielu odkrywców naraz. Jednak po posterunku drugim liczba odkrywców w tym sektorze znacznie spada. W tym sektorze nie ma udokumentowanych żadnych niebezpiecznych bytów, a on sam ciągnie się przez około 10-15 mil. Sektor drugi. To drugi sektor tego poziomu, choć znacznie bardziej niebezpieczny i niestabilny niż sektor pierwszy. Doświadczeni odkrywcy nie powinni mieć jednak problemów z poruszaniem się po nim. Wiele funkcji sektora jest uszkodzonych, w niektórych częściach znajduje się możliwość przedostania się przez ściany do innych obszarów poziomu pierwszego. Podłoga w tym sektorze jest często nachylona pod dziwnymi kątami, tworząc strome wzgórza i spadki. Poruszanie się po nim staje się coraz trudniejsze, ponieważ kąt podłogi zmienia się drastycznie w miarę wchodzenia w niego. Kolory korytarza mogą zmieniać się na nienormalne, identyczne fragmenty mogą też się powtarzać, a rury i kanały mogą blokować część korytarza. Szacuje się, że ma on długość od 5 do 50 mil.
Ale jest to trudne do zmierzenia ze względu na zagmatwany charakter tego sektora. Jeśli sektor ten jest tak długi, jak wynika z najbardziej wiarygodnych szacunków, jest to najdłuższy sektor na tym podpoziomie. Wrogie istoty są rzadkie, ale mogą być to smilery, ogary lub skinstealery, które się czasami tutaj pojawiają. Odkrywcy mogą z łatwością szukać schronienia w niektórych placówkach rozmieszczonych wzdłuż tego sektora. Od tego momentu zaleca się, aby odkrywcy podróżowali w grupach. Pozostawanie samotnie w późniejszych sektorach naraża człowieka na ataki ze strony niebezpiecznych bytów. W różnych miejscach w tym sektorze, na ścianach, podłodze i suficie można znaleźć oznaczenia. Wygląda na to, że zostały napisane w nieznanym języku, jak dotąd nie udało się ich przetłumaczyć. Sektor trzeci. To trzeci sektor tego podpoziomu. Jest bardzo niestabilny i trudny w nawigacji. Nawet doświadczeni odkrywcy mieliby trudności z przebyciem tego poziomu. Ale w połowie tego stosunkowego bezpiecznego sektora utworzono jedną placówkę, ze względu na niestabilność tego poziomu. Bardzo prawdopodobne jest, że można nocować z powrotem w innym obszarze poziomu pierwszego. Duża część tego sektora jest spowita ciemnością, a oświetlenie od góry lub latarki nie wydają się zmieniać tego stanu. Jednak czasami z nieznanych przyczyn w niektórych częściach sektora mogą pojawić się obszary jasnego światła. Nie znalezionego widocznego źródła światła. Sufit w tym sektorze jest znacznie wyższy niż w sektorze pierwszym i drugim i ma około 20 stóp wysokości. Szerokość waha się od 6 do 20 stóp. Z nieznanych powodów w sektorze trzecim unosi się słaby zapach środków antyseptycznych, których nie ma w innych sektorach. Smilery często zamieszkują ten poziom. Udokumentowano spotkania z innymi podmiotami, ale trudno je udowodnić ze względu na ciemność sektora. Sektor czwarty. To ostatni potwierdzony sektor tego podpoziomu. Jest to niezwykle niebezpieczne miejsce i należy go za wszelką cenę unikać. Niewiele wiadomo na temat tego sektora poza tym, co widać na jego obrazie. Wydaje się, że przyjmuje czarno-białą kolorystykę i jest niezwykle niestabilny. Z raportów ekspedycji, która go odkryła, wynika, że sektor ten jest mocno pofałdowany, co sprawia, że nawigacja jest prawie niemożliwa. Osoby, które przeżyły, zgłaszają występowanie ostrych zawrotów głowy, nudności i utraty równowagi. W dużej części tego sektora nie ma kolizji. Noclipowanie przez poziom wrzuca człowieka w prawdopodobnie nieskończoną pustkę. Sektor ten zamieszkują masy niebezpiecznych bytów. Wygląda na to, że nie przestrzegają praw grawitacji i swobodnie unoszą się po poziomie. Niektóre istoty są wadliwe i generują się z mutacjami. Jeden z badaczy opisał Skinstealera w prawdziwej postaci ze skrzydłami śmierci. Bardzo rzadkie lub unikalne byty, które również tutaj powstają, co prowadzi wielu do przekonania, że anomalia spowodowała, że sektor powielił byty lub je zmutował.
Grupa odkrywców, która zapuściła się do tego sektora, wróciła z 7 członkami mniej, 2 ciężko okaleczonymi i 6 zmutowanymi. Te, które zostały zmutowane, miały dodatkowe ramiona, anormalne dziury w ciele i inne dziwactwa bez żadnych nieprzyjemnych skutków ubocznych. Sektor czwarty został niedawno odgrodzony przez MEK, próbując zapobiec dalszym incydentom takim jak ten. Znak na końcu sektora trzeciego brzmi: uwaga! Omiń ten punkt, śmierć jest nieuchronna dla wszystkich, którzy wejdą do sektora czwartego. Pomimo tego ostrzeżenia, kilku odkrywców zniknęło z tego poziomu. Przypuszcza się, że przyczyną tych zniknięć był poziom 1.1. Sektor piąty. Na podstawie relacji członków grupy, która zapuściła się do sektora czwartego, może istnieć piąty sektor. Kilku członków mówiło o dalszym poziomie, który zobaczyli, gdy byli w sektorze czwartym. Jednak wielu z tych odkrywców zmarło wkrótce potem lub zostało doprowadzonych do szaleństwa. Z tego powodu MEK nie potwierdził żadnego z tych twierdzeń. Jedynym spójnym opisem wśród ocalałych była latarnia świetlna, która w nieznany sposób przyciągała do siebie odkrywców. Później znajduje się zapis wideo z wywiadu z niektórymi ocalałymi. Później znajduje się zapis wideo wywiadu prowadzonego z trzema ocalałymi z sektora czwartego. Urzędnik MEK David Stewart przeprowadził wywiad z Owenem Richardsonem, Jalenem Harrisem i Karą Williams na temat ich doświadczeń w sektorze czwartym. Wywiad jest następujący. W porządku, dziękuję za przybycie. Zadam ci tylko kilka pytań na temat twoich doświadczeń w sektorze czwartym. Krótka cisza. Williams wierci się nerwowo na krześle. To miejsce jest poza piekłem, to pewne. W jaki sposób? Słyszałem, że było wiele dziwnych istot. Zauważyłeś coś jeszcze dziwnego? Tak. Wszystkie istoty były wadliwe. Niektóre z nich w pewnym sensie zamieniły się funkcjami z innymi bytami. Pamiętam, że istniała jakaś kombinacja Skinstealera i ćmy. To było popieprzone, stary. Boże, drżę na samo wspomnienie niektórych tych rzeczy. Niektóre były prawie normalne, inne wręcz makabryczne. Wszystkie też unosiły się w powietrzu, więc kiedy byliśmy rzucani po całym poziomie, po prostu unosiły się nad nami, szukając łatwego zabicia nas. Niczym sępy. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego gang tunelowy chce ominąć ten sektor. Nie ma po prostu sensu. To trochę dziwne, że istoty nie atakowały aktywnie. Skoro o tym wspomniałeś, jest to trochę dziwne. Kiedy byłem całkiem nowy na Backroomsach, spotkałem Smilera na poziomie drugim, a on nie przestał mnie gonić. Na szczęście znalazłem drzwi na poziom czwarty, inaczej prawdopodobnie miałbym przejebane. Opowiadałeś wszystkim o takim swoim doświadczeniu bliskim śmierci setki razy. Do licha, nagramy wywiad na temat twojego innego doświadczenia bliskiego śmierci. Nikogo to nie obchodzi. Wszyscy widzieliśmy już Smilera. Dobra, dobra, zamknę się. Gdzie byliśmy? Zamknięte istoty. Tak, było to, a potem światło. To była najgorsza część. Światło? Co masz na myśli poprzez...
Harris w tym momencie zrywał się ze swojego miejsca, machając wściekle rękami. Złapał Stewarta za ramiona i zaczyna nim energicznie potrząsać. Światło! Przywołuje, przyciąga nas bliżej. Proszę pana, proszę puścić. Richardson staje i ciągnie Harrisa z powrotem na miejsce. Nie przejmuj się nim. Odkąd opuściliśmy sektor czwarty, nie jest z nim dobrze. Jak to? Prawie nikomu nie odpowiada. Czasami bełkocze bzdury na temat światła. Nie wiemy dlaczego. Musimy zgadywać, sektor czwarty w jakiś sposób namieszał mu w głowie. My też tak myślimy. W każdym razie, co mówiłeś o świetle? To było jak latarnia morska. W tunelu pojawiło się jakieś światło. My próbowaliśmy podejść do tego, myśląc, że udało nam się osiągnąć wyższy poziom. Wtedy wszystko poszło na południe. Wszyscy krzyczeli, znikąd pojawiły się zepsute istoty. To wtedy straciłam brata. Dostrzegliśmy światło i pobiegliśmy w jego stronę. Próbowałem go zatrzymać, ale nie mogłem. Podszedł za blisko. To był ostatni raz, kiedy go widziałam. Musimy wrócić, musimy wrócić. Znajdź niebo, światło wzywa. Podejdź bliżej. Sekrety wszechświata kryją się w świetle. Światło wzywa, światło wzywa. Drzwi na zewnątrz. To światło robiło z nami dziwne rzeczy. Wszyscy biegliśmy. Niektórzy poszli w stronę światła i inni uciekli. Niektórzy podeszli za blisko. Nigdy więcej ich nie widzieliśmy. Ktoś, kogo znałam, przyjaciel, odwrócił się, wrócił się na lewą stronę. Wszystko wypływa. Któregoś dnia wrócą. Właśnie poszli odpocząć. Nie masz pojęcia, co stało się, ty stary, szalony gównie. Nie byłeś tym, który widział, jak twój brat umiera na twoich oczach. Nie wiem, jak to jest. Kara, proszę. Williams wykonuje wulgarny gest na Richardsona. Proszę, wróć. W porządku, nie musimy rozmawiać w świetle. Mam dość tych bzdur. Możesz wziąć tę rozmowę kwalifikacyjną i wsadzić ją sobie w dupę. Wszystko w porządku, to nie twoja wina. Światło jest dla niej drażliwym tematem z oczywistych powodów. Możemy kontynuować twój wywiad, ona w końcu odzyska rozum. Oczywiście, panie Harris. Może pan powiedzieć więcej o świetle? To kusi. Dokąd poszli zaginieni odkrywcy? Światło. To przyniosło ich na inny samolot. Podniosło ich istnienie. Tego nikt nie wie. Poza tymi, którzy tego doświadczyli. Pokoje boczne. Pokoje boczne? Czy ten klaun naprawdę mówi, że istnieje jakiś inny rodzaj bzdur z Backrooms? Może tak, może nie. Światło wzywa. Donosi do egzystencji. Musimy wrócić, musimy wrócić. Znajdźmy z powrotem, muszę wrócić. Przepraszam, to zbyt niebezpieczne, aby... Harris w tym momencie zrywa się z krzesła i rzuca się przez pokój, dławiąc Stewarta. Richardson spieszy się, by ten go odciągnąć od niego. Ktoś kopie nogę statywu, na którym zamontowany jest aparat i ten spada na ziemię. Teraz jest skierowany w stronę sufitów. Muszę wrócić, muszę wrócić, muszę wrócić! Przywróć mnie, kurwa, muszę wrócić, przywróć mnie! Koniec nagrywania. Organizacje. Mamy dwie grupy, które walczą o posiadanie tego podpoziomu. Jest Tunnel Gang i MEC. Korytarz zespołu MEC. Team Corridor to grupa zlecona przez MEC w celu zbadania i udokumentowania poziomu 1.1. Obejmuje to m.in. organizowanie wypraw mających na celu dokumentowanie mniej znanych sektorów i katalogowanie bytów występujących tutaj. Składa się z kilkunastu stałych członków, a także kilku tymczasowych badaczy i odkrywców, którzy badają ten poziom. Team Corridor zarządza także i zaopatruje niektóre z różnych placówek na tym poziomie.
Gang tunelowy. Gang tunelowy to grupa samozwańczych odkrywców, którzy roszczą sobie prawa do tego poziomu. Na ich czele stoi człowiek znany jako po prostu Blade. Jednak dalsze badania wykazały, że jest to były członek MEC o imieniu Miles Mason. Są stosunkowo wrogo nastawieni i nieustannie walczą z MEC o kontrolę nad tym poziomem. Gang wierzy, że koncepcyjny sektor piąty może być wyjściem na zaplecza. Podejmował wiele prób, aby to zrobić. Składa się on z 6 stałych członków. Zdobyli nieformalną placówkę na końcu sektora drugiego, tak zwaną chatkę Jakuba, którą teraz akceptują jako swoją siedzibę. Chociaż są wrodzy, rzadko niebezpieczni, ich broń jest niezwykle prymitywna, wykonana ze skrawków skrzyń z zaopatrzeniem pozostawionych wokół tego poziomu. Z tego powodu wielu odkrywców było w stanie odeprzeć ich w celu uzyskania dostępu do sektora trzeciego. MEC zdecydowało się opuścić gang tunelowy w spokoju i nawet próbowało to podjąć z nim pokojowe negocjacje, lecz on odmówił. Jeden z przedstawicieli argumentował, że gang tunelowy zapewnia materiały odkrywcom, zapuszczając się w głąb tunelu, dzięki czemu MEC nie musi zużywać większej ilości materiałów w celu uzupełnienia zapasów. W końcu znaleziono też notatnik jednego z członka gangu tunelowego i zostało to przepisane. Dzień pierwszy wyprawy numer 4, 2 lipca 2021 roku. Dziś rozpoczynamy naszą czwartą podróż do sektora piątego. Mamy mnóstwo jedzenia i wody, więc mamy nadzieję, że uda nam się tam dotrzeć, gdzie byliśmy zarazem wcześniej. Blade twierdzi, że jesteśmy lepiej przygotowani niż kiedykolwiek. Zmieniliśmy się na kilka toreb, w których będziemy mogli pomieścić jeszcze więcej rzeczy. Mam nadzieję, że to pomoże. Dzień drugi wyprawy czwartej. 2 sierpnia 2021 roku. W porządku, nie mogłem zaktualizować, ponieważ w sektorze trzecim było zbyt ciemno, ale w końcu natrafiliśmy na jasny obszar. Wczoraj spaliśmy na korytarzu i wszystko poszło gładko. Blade mówi, że za kilka godzin powinniśmy dotrzeć do posterunku numeru 4. Nie widzieliśmy jeszcze żadnych bytów, co oznacza, że mamy więcej szczęścia niż ostatnim razem. Aktualizacja. Znaleziono posterunek czwarty. Kam wpadł na pudło, kiedy szliśmy i zranił się w kolano. Nie wiem, jak bardzo jest jego stan, ale twierdzi, że może przybrać i wydaje się, że chodzi dobrze. Poza tym trochę utyka. I wieczorem prześpimy się przy pudełku, przy tym posterunku i jutro spróbujemy poczynić postępy. Dzień trzeci. Emma planowała nas dzisiaj obudzić, ponieważ wcześniej wstaje, ale okazuje się, że Smiler postanowił zrobić to za nas. Podkradł się do nas i zaatakował, gdy spaliśmy. Blaze zdołał przetrwać, ale Kam nie miał tyle szczęścia. Cofając się, nie patrzył, dokąd idzie i przeleciał prosto przez ścianę. Blade mówi, że nie wracamy i że spotkamy się z nim, kiedy skończymy. Postaramy się dzisiaj osiągnąć jak największy postęp, ale Blade twierdzi, że do sektora czwartego dopiero dojdziemy za kilka dni. Ta ciemność zaczyna zbierać żniwo. Początkowe plamy oślepiającego światła nie pomagają. Przypomniałem, jak bardzo nienawidziłem tej branży.
Dzień czwarty. Blade mówi, że zbliżamy się do sektora czwartego. Dotarliśmy już do miejsca, w którym zawróciliśmy z ekspedycji drugiej. Jednak ciała Jake'a już tutaj nie ma. Nie wiemy, gdzie się podziało. Dostawy zaczynają się kurczyć, mamy nadzieję, że szybko nam się to uda. I dzień piąty. Dzisiaj dotarliśmy do wejścia do sektora czwartego. Nigdy nie myślałem, że dotrę tak daleko, ale oto jestem. Cały korytarz wiruje i kręci się jak podczas jakiejś dziwacznej przejażdżki w wesołym miasteczku. Blade mówi, że zanim podejmiemy decyzję, spędzimy kilka dni na ustaleniu poziomu. Trochę się denerwuję, bo zapasy się kończą. Miejmy nadzieję, że sektor ten nie jest długi, bo musimy się stąd wkrótce wydostać. Dzień szósty. Zaczynamy zdawać sobie sprawę, że poważnie nie doceniliśmy tego, ile jedzenia potrzebujemy. Jeśli wkrótce nie ruszymy dalej, być może będziemy musieli zawrócić. Blade mówi, że powinniśmy wykonać ruch. Widzę istoty pojawiające się niedaleko wejścia. Po prostu pojawiają się, niektóre z nich wyglądają dziwnie. Z jakiegoś powodu nie wydają się nas zbliżać. Blade mówi, że teraz albo nigdy. Przygotujemy się i ruszamy. Jestem naprawdę zdenerwowany. Jest duża szansa, że wszyscy tu umrzemy. Ale to nie tak, że i tak nie miałem umrzeć w Backrooms. Równie dobrze możemy zaryzykować. Jest to koniec tego dziennika. Los autora jest nieznany, jednakże Blade i dwóch innych odkrywców widziano ich w klatce Jacoba około 2 tygodnie po tym ostatnim wpisie w dzienniku. Zapytany o to Blade lub jakikolwiek inny członek gangu tunelowego odmówili opowiadania o wydarzeniach związanych z ich wyprawą. Bazy, placówki i społeczności. Na tym podpoziomie istnieje kilka placówek bezpiecznych miejsc. Są one zaopatrzone w różne zapasy i zasoby dla odkrywców. Posterunki zlokalizowane są we wcześniejszych sekcjach poziomu i mogą być obsadzone stałą obsadą, ale późniejsze placówki są często niezamieszkane, a odwiedzane jedynie w celu uzupełnienia zapasów co kilka tygodni lub miesięcy. Wiele z 5 placówek zostało założonych przez MEC, ale niektóre są tutaj placówkami niezależnymi. Posterunki zazwyczaj znajdują się na obszarze, na którym występują pewne zmiany w tunelu. Obejmuje to małe zagłębienia w ścianie, w których korytarz może rozszerzyć się do 20 stóp lub więcej, lub duże pokoje, do których można dotrzeć krótkimi bocznymi korytarzami. Nie wiadomo, co powoduje pojawienie się tych anomalii w jednolitym korytarzu. Placówka pierwsza. To placówka ze stałą obsadą zlokalizowana w sektorze pierwszym. Jest to najbezpieczniejsza i najbardziej stabilna placówka ze wszystkich. Jest stale obsługiwana przez członków MEC i jest często uzupełniana w zasoby. Przy wejściu do tego posterunku korytarz otwiera się na mały pokój. W tym pomieszczeniu znajdują się pomieszczenie do przechowania zapasów. Zestaw 4 trzyosobowych pryczy dla podróżnych. Chłodnie do przechowywania żywności i innych podstawowych towarów. Placówka ma cechy podobne do niedokończonej piwnicy. Ściany są spójne z resztą poziomu. Wykonane są z pustaków żużlowych, jednakże są niemalowane. Do ścian i sufitu przymocowano odsłonięte rury i kanały wentylacyjne, a także standardowe oświetlenie fluorescencyjne. Podłoga była pierwotnie brudna, ale od tego czasu została zastąpiona drewnianymi deskami. Placówka druga znajduje się na skrzyżowaniu sektora pierwszego i drugiego. Jest obsługiwana przez MEC. Jest to największa z placówek obejmująca sieć pomieszczeń. Pokój wieloosobowy z 16 łóżkami piętrowymi, kuchnię z jadalnią, magazyn, halę handlową oraz wspólny obszar.
Odkrywcy spędzają w tej placówce najwięcej czasu ze wszystkich innych, przygotowując się na nadchodzące niebezpieczeństwo. Przy wejściu tej placówki korytarz rozszerza się na około 3 metry. Na tym rozszerzonym obszarze znajduje się hala handlowa, w której odkrywcy wystawiają swoje towary i oferują transakcje. Po obu stronach hali handlowej znajdują się drzwi, z których każdy otwiera się do małych pomieszczeń. Posterunek ten jest ostatnim wystarczająco stabilnym posterunkiem. Podłoga, ściany i sufit wyłożone są białymi płytkami. Placówka jest oświetlona standardowym oświetleniem fluorescencyjnym, które działa z timerem i świeci przez 16 godzin dziennie, a przez pozostałe 8 godzin jest wyłączone. Jest ona zaopatrywana głównie przez MEK, ale niezależni odkrywcy często są skłonni handlować za materiały w sali handlowej. Placówka numer 3. Posterunek 3 to nic innego jak mała półka na ścianie w połowie sektora drugiego, na której znajdują się różne zapasy. Pod dolną półką znajduje się również małe łóżeczko, które można wysunąć i móc na nim spać w przedpokoju. Wiadomo, że z powodu usterek niestabilności sektora drugiego w niewytłumaczalny sposób znikają z półek. Zakończyło to wiele misji wcześniej, ponieważ odkrywcy, chcąc uzupełnić swoje zapasy, w posterunku trzecim odkryli, że półki są puste i musieli wrócić do posterunku drugiego. Nie mając innego wyjścia, odkrywcy muszą spać na korytarzu i ryzykować atakami ze strony wrogich istot. Posterunek trzeci jest uzupełniany co miesiąc przez MEK. Chatka Jakuba. Nieformalna placówka znajdująca się na końcu sektora drugiego. Budowana jest z zapasowych ubrań i pościeli nabitej na patyki, tworząc prymitywną chatę w dużej wnęce w ścianie. Powstał podczas wyprawy na koniec poziomu 1.1 prowadzonej przez Jakoba Bokaja. Zespół użył go do przechowywania dodatkowych zapasów, aby móc je uzupełnić bez konieczności powracania do posterunku drugiego lub trzeciego. Po katastrofalnej porażce tej misji gang tunelowy przejął chatę dla siebie i zamieszkał tam na stałe. Dopóki ktoś nie wykazuje żadnych oznak przychylności do MEK, gang tunelowy zaoferuje handel z odkrywcami w chacie. Placówka czwarta. Posterunek ten jest wyjątkowo niestabilny i powinien być używany wyłącznie do szybkich postojów. Składa się z drewnianej skrzyni do przechowywania około 4 stóp na wszystkich osiach, prawdopodobnie zebranej gdzieś z poziomu pierwszego. Wewnątrz znajdują się różne rodzaje żywności, napojów, odzieży i innych niezbędnych rzeczy. Znajduje się na środku sali, aby odkrywcy mogli go łatwiej znaleźć w ciemnościach sektora trzeciego. Rzadko jest uzupełniany ze względu na trudność wyprawy do tego sektora. Niektóre wrogie istoty ustaliły, że odkrywcy często przychodzą do tego pudełka i będą czekać, aż z niego niepodejrzewający odkrywcy pójdą w ich stronę. Placówka piąta jest opuszczona. Podjęto kilka prób założenia piątej placówki na drugim końcu sektora trzeciego, jednak po kilku atakach istot MEK uznał, że ta placówka wymagała zbyt dużych zasobów i była trudna do założenia. Wejścia i wyjścia. Na poziom 1.1 można wygodnie dotrzeć, podróżując na południe od MEG Alpha Base na poziomie pierwszym. Na zewnątrz wejścia znajduje się znak informacyjny o jego istnieniu.
Poziom 1.1 nie wydaje się być dostępny z żadnego poziomu poza poziomem pierwszym. Poziom ten można opuścić, cofając się korytarzem i wychodząc przez wejście na poziom. No clipping może również wylądować odkrywców w losowej części poziomu pierwszego. Jest to jednak nieprzewidywalne i powinno być stosowane wyłącznie jako metoda ucieczki w sytuacjach awaryjnych. Należy pamiętać, że nocne wyjście z sektora czwartego nie powoduje powrotu odkrywców na poziom pierwszy. Nie ma udokumentowanych sposobów uzyskania dostępu do poziomów innych niż poziom pierwszy. I cóż, to było na tyle. Prawdopodobnie był to jeden z najdłuższych odcinków z podcastu z Backrooms. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Tłumaczenie może nie jest jakieś najlepsze, ale mam nadzieję, że zrozumiale została przekazana informacja o tym podpoziomie. Więc tak, jeśli wam się spodobał, dajcie sobie jakiś znak w komentarzu, proponuję na przykład, jaki inny poziom mam nagrać. Możecie też zostawić subskrypcję, łapkę w górę, albo po prostu inny komentarz. A ja z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie.